Football Academy oraz K S P Opole. Mianowicie do rozdania mieliśmy cztery miejsca. Cztery miejsca, proszę Państwa, podczas meczu, który odbędzie się we Wrocławiu szesnastego czerwca. Będzie to mecz siedemnasty w kolejce Mistrzostw Europy pomiędzy Polską a Czechami. Na tym meczu Football Academy wystawi cztery osoby do podawania piłek. Już bliżej reprezentantów naszego kraju być się nie da. Jak podawać im piłki na meczu Mistrzostw Europy. Cztery miejsca, proszę Państwa, mieliśmy. Konkurs ogłoszony został blisko dziesięć dni temu. I wczoraj szanowne jury w postaci mojej skromnej osoby, trenera Pawła Jędrzejewskiego, pana Przemka Śmieli oraz pana Krzysztofa Łosia zdecydowało, kto będzie podawał piłki na tych, na tej zacnej imprezie. Jedynym ograniczeniem było to, że osoba podająca piłki musi być w przedziale wiekowym czternaście osiemnaście lat. To też zawodnicy Football Academy mogli podarować taki upominek swojemu bratu, siostrze, kuzynowi, kuzynce, koledze, przyjacielowi, przyjaciółce. I dzisiaj, proszę Państwa, ogłosimy zwycięzców. Powiem